Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Czy wy lubicie pierogi? Bo jeśli chodzi o mnie, ja uwielbiam. Więc dzisiaj taki nasz narodowy klasyk. Pierogi z mięsem. Mam tutaj ugotowane udka z kurczaka. No oczywiście udka gotujemy w przyprawach takich jak ziele angielskie, liść laurowy, pieprz, sól. No jeśli chcemy, możemy dodać jakieś warzywa. I temat zaczynamy od obrania mięcha. Mięso obrane, ale zanim zacznę cokolwiek robić, przygotuję sobie ciasto. Wsypuję mąkę. Oczywiście wszystkie ilości składników będą podane pod filmem. Do tego szczypta soli. Wlewam jedną łyżkę oleju. Wbijam jedno takie niewielkie jajko. I wstępnie to rozmieszam. I teraz wlewam gorącą wodę. I wyrabiajmy. To ciasto musi być gładkie i elastyczne. Ciasto zagniecione jest idealne. Rozciąga się jak plastelina. I teraz takie ciasto przykrywam i odstawiam na około 15-20 minut do czasu, aż nie przygotuję pozostałych składników. Teraz na patelnię wykładam masło i kroję jedną cebulę. U mnie taka duża cebula. Gdybyście używali cebuli tylko do farszu, wystarczy jedna mniejsza bądź połowa takiej dużej, ale ja użyję tej cebuli również jako okrasy. Tak więc taka duża. I cebulę kroję w kostkę. No może od razu załączę grzanie. Pokrojoną cebulę przekładam na patelnię i będę przesmażał do momentu, aż ta cebula złapie delikatnego koloru, czyli delikatnie się zrumieni. A ja już mogę przygotować sobie mięso. Jeśli chodzi o mięso, mielę na sitku 5 mm.
Cebula zeszklona, mięso zmielone i teraz możemy kończyć przygotowywać mięso. Do mięcha sypuję dosłownie odrobinę pieprzu, soli nie dodaję, ponieważ to mięso było solone. Znaczy mięso, ten wywar, w którym to mięso się gotowało. Dosypuję jedną łyżeczkę majeranku i ścieram jeden ząbek czosnku. I dokładam cebulę. I tutaj, gdybyście to mięso mieli zbyt chude, dołóżcie sobie albo odrobinę masła, no, lub dolejcie tego wywaru, w którym to mięso się gotowało. Tyle wystarczy. No i pozostaje to wymieszać. I za chwilę kleję pierogi. Tutaj mam już wstawioną wodę na pierogi i teraz mogę rozwałkować ciasto. Blat posypuję niewielką ilością mąki, a ciasto podzielę na dwie części. Lepiej będzie rozwałkować. I wałkuję taki placek o grubości około 2 mm. Ciasto rozwałkowane i teraz wytnijmy je albo szklanką, albo czymś większym, no albo macie może takie urządzenie do robienia pierogów. Ja wycinam nakrętką od słoika. Średnica idealna. Nakładam farsz. Tutaj nie żałujmy farszu. I sklejam. A zacisnę widelcem. Tak jak to robiono kiedyś. Tutaj dobrze zaciśnijmy, żeby ten farsz nie wypłynął, żeby nie zrobiła się zupa. Jeden gotowy i już kolejny.
Pierogi poklejone, wyszło 20 sztuk, bardzo fajna ilość, można powiedzieć w sam raz. Woda zaczyna się gotować. I teraz wsypuję, powiedzmy, pół łyżeczki soli i do tego jedną łyżkę oleju. Zapobiegnie to sklejaniu się pierogów. I teraz wymieszajmy, zróbmy wir. I już mogę wrzucać pierogi. Ja tutaj ugotuję na dwa razy. Na raz mogłoby być niebezpiecznie, mogłyby się posklejać. Tak więc nie przesadzajmy z ilością pierogów w garnku. I takie pierogi od momentu wypłynięcia na powierzchnię będę gotował przez około 3 minuty. Pierwsza porcja pierogów ugotowana i mogę je wyławiać. Druga porcja pierogów się gotuje, ale ja już jestem tak głodny, że muszę spróbować. I teraz cebulka. I kosztujmy. Ciasto niesamowicie delikatne. Przepyszne pierogi. Rewelacja. Poza tym, że gorące. Fantastyczne w smaku. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego przepisu, chociaż na pewno go znacie. Pozostaje mi życzyć Wam smacznego i do zobaczenia. A ja idę zajadać. Bajunia!